Hej.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj w następnym filmiku. Tylko teraz quiz o przyjaźni, mamy trochę mokre te kartki. I są takie, że musimy uzupełnić.
Jestem cała mokra.
I z tyłu, na drugiej stronie też jest.
Boże, to...
I ja tu coś postawię, żebyśmy nie widziały u siebie, bo później będziemy, zobaczymy, jak się znamy. No nie to, no! Coś wyższego, no to czekajcie.
Dobrze.
No to zaczynamy. Przesuń się troszkę, żeby ci było widać. I będziemy robić. I patrz, tu masz napisać, jaki jest mój ulubiony, a tu jaki jest twój. Najpierw swój napisz. Jezu.
Już piszę. Mój ulubiony... Aha, dobrze.
Masz na przykład trzy podaj.
Podaj. Nie mam ulubionych serialów, kurde. Dobra.
Ja już zrobiłam pierwsze. Tylko teraz muszę Milenię zapisać. Jezu. Jezu. Dobra, już napisałam.
Wszystkie?
No nie wiem, tylko to pierwsze.
Aha. Ale ulubione fast food, czyli te restauracje, czy na przykład jedzenie fast food?
Najpierw ulubione swoje. Co? Co?
Czyli że...
No, czyli takie jak frytki, pizza, nuggetsy, takie z McDonalda albo z KFC.
Aha.
Albo pizza na przykład. Bo jedzenie to takie normalne, na przykład obiad taki jest, nie? Kanapki z czymś tam, nie wiem. Najpierw uzupełnię swoje, a później twoje będę uzupełniać.
Nie wiem, co ci tutaj to jest.
Jak jest, nie ma żadnego podaj, to jedno.
Mhm, dobrze.
Najpierw swoje uzupełniam.
A ja mam ci podać ulubionych wokalistów z zespołu, może być?
Nie, tylko inne, pojedyncze. No cicho, no nie patrz.
Ty mi robisz na złość.
Nie.
No to ja sobie wezmę, no to ja wezmę z zespołu.
No dobra, nie patrz.
Ja wezmę z zespołu. Czekaj.
Zrobiłam pierwszy osobie.
Dobra, to ja...
Dobra, zrobiłam.
Zrobiłaś nawet o mnie?
No tylko, że nie wszystkie.
Masz zrobić wszystkie.
Ale ja nie umiem wszystkich.
No to zgaduj, no bo to zobaczymy później.
Wiem. Dobra już.
Poczekaj na mnie.
Co? Poczekaj.
No.
Dobra, tylko sobie poczekaj chwilę. Ej, my nic nie zostawiliśmy na dole, nic. Jestem cała mokra od tego. Ja już jestem gotowa. Bo nie zrobiłam wszystkie. Dobra.
No to wszystko, no pozgaduj. Dobra, ja już robię o tobie.
Dobra, już. Chyba, prawie, czekaj.
Wszystkie zrobiłaś?
Dobra. Wszystko. Nie wiem. Już wszystko.
Ale zrobiłaś wszystko?
No. A z tyłu coś jest? Z tyłu? Jeszcze co?
No jeszcze co? Właśnie się zdziwiłam, czemu tak szybko, tak wolno to zrobiłaś.
Fajnie napisałaś, koniec, the end. Brawo.
Dobra, przyszedł to. No już.
Dobra, teraz sprawdzamy od początku. Ulubiony film, jaki jest twój?
Opowieści z Narni.
No i jeszcze dwa. No.
Film?
Ja napisałam Opowieści z Narni, List do M i Władca Pierścieni. Ja ci napisałam.
To masz takie?
Tobie napisałam takie, że to są twoje. Moje ulubione to Opowieści z Narni, Więzień Labiryntu i Hobbit. A ty jakie napisałeś o mnie?
Opowieści z Narni. <laughs>
Znowu no. Dobra, teraz ulubiony serial. Ja napisałam Szkoła, Szpital dla ciebie.
Tak.
A ty do mnie?
Szkoła.
A dwa.
Szkoła.
Szkoła i szpital, no.
Szkoła i szpital, dobrze.
Ulubione jedzenie. Ja ci napisałam spaghetti.
Tak, a ty spaghetti.
No.
Czyli to samo.
Ulubione picie. Coca-Cola i woda.
No, a ty Coca-Cola i woda zwykła.
Tak. Ulubione fast foody. Pizza.
Pizza.
Ja ci napisałam pizzę i frytki.
Dobrze.
A ty mi?
Pizza i nuggetsy.
Dobrze. Ulubione zwierzę.
Pies, kot i koń.
Ja ci napisałam wszystkie.
Wszystkie?
No.
O Jezu, to ja też będę koleżeńska.
Ulubiony zespół. 1D dla ciebie.
One Direction, wow, każdy to wie.
Ulubiony wokalista. Ja ci napisałam Harry.
Przecież to nie. Pytałam się, czy z zespołu, to ty nie.
No bo ty mówiłaś, że zespołu w końcu napiszesz.
No to ci zmieniam na Neila.
Ale kogo w końcu napisałeś?
Nialla. Pomyliłam się, bo ja myślałam, że to nie zespół, to Neil.
No nie, nie, no ja mówiłam, że nie zespołu, ale napisałam Harry, bo mówiłaś, że ty napiszesz zespołu.
No to Neil.
Ja napisałam Michel Telo.
No.
Bo z wokalistów to Michel Telo.
A, bo ja my dobra, no to.
Ulubiona para roku, lato ci napisałam.
Lato.
No to dobre.
Jeszcze wiosna. Ale tak mało.
Ulubiony dzień tygodnia.
Sobota.
No ja też ci napisałam sobotę. Ulubiony kraj. No ci napisałam Anglia i Polska.
Anglia, Polska.
No. Ulubione miasto, podaj cztery, czyli ja ci napisałam Tarnobrzeg, Rzeszów, Warszawa, Kraków.
E, Tak, tak, no dobrze.
A ty co mi napisałeś?
Co tu napisałam?
A ty co mi napisałeś?
Rzeszów, Kraków, Toruń, Gdańsk.
A, czyli Warszawa nie.
No.
No, dawaj, no. Ale co mi napisałeś?
Rzeszów, Kraków, Toruń, Gdańsk.
Nie. Gdańsk, Rzeszów, Tarnobrzeg, Warszawa.
Kurde. Ale Warszawa też tak lubię.
Ja ci napisałam, no. Ja ci napisałam ulubione imiona żeńskie. Maja, Julia, Oliwia, Natalia. Nie wiem, co ty tam napisałeś.
Maja, Julia. Maja, Julia, lubię, tylko że nie mieściło mi się. Dobra, a ty masz Julia, Maja, Natalia.
Lena, Maja, Julia, Klaudia.
No dobra, to nie, to dobra.
Ulubione imiona męskie. Ja ci napisałam Bartosz i Sebastian.
A ty Bartek.
No Bartosz i Sebastian też mam.
Ty masz?
No. No dwa, bo podaj dwa były.
No to ja się nie zmieściło, nie napisałam.
Ulubione imiona psów, chłopaków. Podaj ty.
Gizmo.
Ja ci napisałam Max, Frugo i Gizmo. A ty mi co napisałeś?
Laki.
Ja napisałam Brego, Bingo i Frugo.
Tak?
No. Ulubione imiona psów dziewczyn.
Ulubiony.
Ja ci napisałam Lily, Daisy i Tamika, choć nie wiem, nie.
Ja ci Cysia.
Ja mam Cysia, Sisi i Figa.
Ha. Ulubiony sport, siatkówka.
No i tobie też siatka.
No.
Czyli mamy mniej więcej prawie wszystko.
The end. To koniec.
Czyli mamy mniej więcej. Jeszcze ostatni quiz będzie.
A jeszcze coś z muzyczką, włącz komputer.
Z muzyką. No i my się teraz będziemy żegnać.
Żegnać i łapka w górę.
A później zrobimy też włoskich słodyczy, bo ja pokazywałam tylko słodycze.
Dobrze.
Zrobimy też słodyczy. I sobie nagramy mini vloga.
I łapka w górę dla Natalki. Proszę mnie.
Łapka w górę dla Milenki, która nie ma kanału i cała jest mokra. Za to, że ona była poświęcona. Dla Milenki. Dla Milenki. Macie teraz chwilę, żeby zasubskrybować mój kanał.
10 sekund.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I macie teraz...
9, 8, 7.
I teraz mamy 5 sekund, macie, żeby dać łapkę w górę. Dobra, koniec. To my was żegnamy i pa pa!